Kiedy latem na polach dojrzeją zboża, zaczyna się czas żniw. Rolnicy wyjeżdżają w pole, by zebrać plony. Zboże mieli się na mąkę, a z niej piecze się chleb. Mąki musi wystarczyć na cały rok na chleb dla wszystkich Polaków. Po żniwach odbywają się dożynki. Jest to święto, podczas którego rolnicy cieszą się z zebranych plonów. Ubierają się wówczas w barwne, ludowe stroje. Z zebranego ziarna wypiekają świąteczne chleby, a kobiety wyplatają z plonów dożynkowe wience. Niedługo po dożynkach przychodzi jesień. Żółkną i opadają liście, a jest ich tak wiele, że lasy i parki wyglądają w słońcu jak ze złota. Właśnie dlatego ten czas nazywa się złotą polską jesienią. Jesień to czas zbiorów. W sadzie zrywa się jabłka, w polu kopie ziemniaki, a w parku dzieci zbierają jesienne skarby, kolorowe liście jarzębinę, kasztany, żołędzie, Czy znasz piosenkę o jesieni? Idzie lasem pani jesień, jarzębinę w koszu niesie. Daj korali nam troszeczkę, nawleczemy na niteczkę. W Polsce najważniejsze święta religijne Wielkanoc i Boże Narodzenie obchodzone są bardzo uroczyście. Związanych jest z nimi wiele tradycyjnych potraw i pięknych polskich obyczajów. Na pewno większość z nich dobrze znasz. We wszystkich polskich domach ubiera się choinkę, łamie opłatkiem podczas Wigilii, a na Wielkanoc święci jajka. Mieszkańcy różnych regionów Polski podkreślają swoje przywiązanie do rodzimej ziemi. Podczas świąt ubierają regionalne ludowe stroje, śpiewają własne piosenki. Różnice te dotyczą także mowy. W różnych częściach Polski ludzie używają gwarowych określeń. Na rysunku widzisz tancerzy i tancerki w strojach ludowych.
Imię Polski w świecie rozsławiają sportowcy, którzy odnoszą sukcesy w międzynarodowych zawodach. Są wśród nich skoczek narciarski Adam Małysz i piłkarz Jerzy Dudek. Od lat polscy kibice trzymają za nich kciuki. Polska to ojczyzna wszystkich Polaków. Każdy z nas ma też swoją małą ojczyznę, z którą łączy go szczególna więź. Dla niektórych jest to miasto lub miasteczko, dla innych rodzinna wioska. Rodzina to mama, tata, brat, siostra, ale także dziadkowie, wujkowie, kuzyni. Każda rodzina ma swoją własną historię. Poproś rodziców i dziadków, żeby ci ją opowiedzieli.